Ci, którzy lubią posłuchać dobrej muzyki i do tego na świeżym powietrzu, będą mieli taką okazję już w najbliższy piątek i niedzielę. To już dziewiąty sezon letnich koncertów w Altanie. W tym tygodniu w Parku za Muzą odbędą się dwa kolejne.
W piątek dzieci z Chile, z zaprzyjaźnionej z gimnazjum nr 4 szkoły Cogimbo imienia Jana Pawła II wystąpią ze swoimi chilijskimi pieśniami i tańcami. Także w piątek o godzinie 18.
W niedzielę z kolei wystąpi Julia Vikman, która wykona utwory m.in. z repertuaru Bułata Okudżawy, Anny German, Czesława Niemena i Władimira Wysockiego, a także znane ballady i romanse. Początek koncertu o 18.
Spędź popołudnia na kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. U nas 4 tory do kręgli klasycznych od 18 zł za godzinę za jeden tor oraz 2 tory do bowlingu od 30 zł za godzinę za jeden tor. Rezerwacja telefoniczna 76 846 08 35 lub 076 846 08 28 wewnętrzny 12. Każdego, kto chce poczuć smak rywalizacji, zapraszamy na czwartki kręglarskie, a wszystkie firmy na Ligę Zakładów Pracy. Więcej informacji na www.rcslubin.pl. Odwiedź nas na Facebooku.
Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonu.